Wyprałam to, ale plama nie zeszła. Muszę zadzwonić do matki i zapytać, co robić. Simran, tak? Nie czujesz się dobrze. Odwołam podróż do Londynu. Pojadę kiedy indziej. To Rośni. Halo, Rośni? Cześć, mamo. Mam plamę na ubraniu, która nie chce zejść. Znasz jakieś metody usunięcia? Matko, nie czujesz się dobrze. Mówiłam ci, że zostanę z tobą, ale nie chciałaś mnie słuchać. Siddharth powiedział, że ojciec jedzie do Pendżabu. Zostaniesz sama. Rośni, nie, przyjadę do ciebie. Nie możesz zostać bez opieki. Rośni, naprawdę nie musisz. Jestem przeziębiona i mam kaszel. Nic mi nie będzie. Nie martw się. Matko, przyjeżdżam. Nie chcę już słuchać wymówek. Dobrze, cześć. Ona jest niemożliwa. Jedzie do Bajanderu. Odwiozę cię na lotnisko i pojadę tam. Pojedziesz do Bajanderu w tym stanie? Tak. Kto się tam tobą zajmie? Zadzwonię do Sida i powiem mu, żeby przekonał Rośni. Poprawi mi się, jak tylko się z nią zobaczę. Jeśli zabronię jej przyjść, poczuję się źle. Bardzo mnie kocha. To prawda. Proszę pani, tak? Tak rzadko ostatnio bywają państwo w domu. Czuję się jak gospodyni, która ma gości. Co robić? To wszystko z miłości do dzieci. Wiemy jednak, że wszyscy czuwacie, więc o nic się nie martwimy. Dobrze, wystarczy. Dziękuję. Simran, tak? Uściśnij mnie. Co ty robisz? Zarazisz się. Jedziesz do Londynu do pracy. Jesteś taka dziwna. Jeśli wyjadę tam bez przytulenia ciebie, podróż mi się nie uda. Nie podchodź do mnie, zarazisz się. To nic.
Przepraszam, proszę mi przysłać butelkę whisky do pokoju. Czy Siddharth już dojechał? Muszę z nim pomówić. Nie było go dzisiaj w fabryce, proszę pani. Nie pojawił się i nie sprawdził nowych wzorów? Nowe projekty będą gotowe na jutro, przecież już mówiłem panu Sidowi. Dobrze. Dzisiaj mu nie daruję. Okłamał mnie i wyszedł z biura. Niech tylko wróci do domu. Wspaniale, doskonale. Widziałem prezentację. Jeśli wcześniej się martwiłem, teraz nic mnie już nie niepokoi. Będę musiał porozmawiać z tatą, ale przedtem... Przepraszam. Dlaczego jeszcze nie dostałem mojego drinka? Panie Kapur, czy myśli pan, co to za obsługa? Co to znaczy? Mówiłem, że mam ważne spotkanie i nie chcę, żeby mi przeszkadzano. Kto tak wrzeszczy? Możesz się tym zająć? Rozmawiamy tu o ważnych sprawach. Jak mówiłem, panie, nie chcę słuchać żadnych tłumaczeń. Zawołaj kierownika i to już. Przepraszam, proszę mi na moment wybaczyć, zajmę się tym. Jesteś służącym, więc zachowuj się jak należy. Bierzesz pieniądze, to wykonuj pracę. Nalej mi drinka. Naprawdę przepraszam pana za kłopot. Dzisiaj obowiązuje prohibicja i my... Poważnie? W którym żyjecie stuleciu? A co mnie to obchodzi? To hotel siedmiogwiazdkowej sieci, a nie pustelnia. Zapłacę więcej, ale chcę dostać alkohol, rozumiesz? Szybciej, przynieś mi coś, ruszaj się. Przykro mi bardzo, proszę pana. Zamknij się i zejdź mi z oczu, rozumiesz? Proszę pana, zamknij się i zejdź mi z oczu. Stracę pracę, proszę pana, proszę mnie zrozumieć. Kim ty do cholery jesteś?